Cześć, dzisiaj będzie klasycznie o Tai Chi, jak sama nazwa wskazuje, zobowiązuje mnie do czegoś księgarnia Tai Chi, więc może większość książek właśnie będzie dotyczyła tej dziedziny, aczkolwiek nie liczcie, że wszystkie. Co mamy dzisiaj? Dzisiaj mamy książkę pod tytułem Klasyczne Tai Chi. Autorem jest, muszę skorzystać z okularów, mistrz Way Sun Liao. Kim on jest? Tu prawdopodobnie znajdziecie już koło mnie jakiś film, na którym on ćwiczy, bo jest to człowiek dosyć medialny, pomimo tego, że ma już swoje lata, jest urodzony w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku na Tajwanie, tam też się uczył. Potem przeniósł się do Stanów Zjednoczonych i w tym, nawet w tym momencie można tam pojechać do Oregonu i sobie z nim poćwiczyć. Jeżeli ktoś ma troszeczkę wolnego czasu, to zapraszam. Ale oprócz tego mistrz Liao jest człowiekiem bardzo medialnym. Prawdopodobnie ktoś to za niego załatwia, ale musicie wiedzieć, że jego profil na Facebooku obserwuje ponad pięćdziesiąt tysięcy osób. Ja też, między innymi. Prowadzi tam takie, można tam po prostu zobaczyć sporo filmów, sporo bardzo ciekawych tekstów, które na temat Tai Chi pisze. No ale słuchajcie, sama książka. Jest to pierwsza książka mistrza Liao, napisał ich ogólnie sześć. W, w Polsce tylko ta jedna została wydana, przetłumaczona na język polski. Resztę oczywiście można kupić jakoś przez, przez Amazon czy przez jakąkolwiek inną. Są one w każdym razie dosyć łatwo y, dostępne. Y, Co otrzymujemy w tej książce? Y, no to oczywiście mniej więcej jedna trzecia książki jest to opis formy. Jeżeli ktoś tą formę ćwiczy, a jest to forma według mistrza Chen Man Chinga, to może mu się przydać. Jeżeli nie, no to tak, jest to troszeczkę dla niego będzie zmarnowany kawałek papieru, bo z tych opisów form naprawdę niewiele wynika dla osób, które tego konkretnego przekazu nie ćwiczą. Drugi kawałek książki, dosyć obszerny, są to klasyki, cytaty wraz z komentarzami mistrza. Bardzo przydatna rzecz, bo słuchajcie, my tych komentarzy, tak, my klasyki znamy. Tak, każdy rozumie po swojemu i czasami przydaje się, żeby ktoś ten komentarz dorzucił. Tak przy okazji dla mnie interesujące też jest to, że no jest tu, są tutaj klasyki stylu Wu Hao, E, tak, lubię je czytać, nie, nie będę oceniał tego. E, I taki rozdział, który jest chyba najtrudniejszy w tej książce, jest to rozdział na temat energii, ale nie tej energii chi, chociaż o niej też jest tutaj troszeczkę napisane, za chwilę do tego wrócę, ale o energiach, które występują w Tai Chi. Inaczej jest to zwane jingiem, czy fa jingiem, jako projekcją tych wewnętrznych energii. No troszeczkę, troszeczkę pechowo jest to przetłumaczone tutaj jako rozwijanie i projekcja wewnętrznej mocy. Wie, wiecie, to taki wyraz, no sami rozumiecie, troszeczkę, troszeczkę trąci jakimś Harrym Potterem, ale nie. Tak nie jest. Jest tutaj naprawdę dosyć technicznie, e, dosyć technicznie są rozpisane różne umiejętności, które adept Tai Chi powinien osiągnąć, w tym, że no jeżeli mam być szczery, jakoś dużo tych różnych mocy jest tutaj opisanych. Znowu muszę skorzystać z okularów, żeby czegoś nie pomylić. Moc tocząca, moc spiralna, zimna moc, moc przerywająca, moc miejscowa, moc punktowa. Ja tą książkę co jakiś czas do niej zaglądam, żeby sobie, żeby sprawdzić, czy ja już coś z tego rozumiem. Jak do tej pory ani razu, ani razu nie udało mi się zrozumieć. No cóż, może jeszcze do tego nie dorosłem. Albo po prostu muszę spotkać nauczyciela, nie wiem, może muszę pojechać tam do Stanów. E, tylko po jakiemu my będziemy rozmawiać. E, I pierwsza część książki, ona troszeczkę mówi, e, sam tytuł e, powie sam za siebie, e, Qi, wewnętrzna energia Tai Chi. W tym, że e, do wszystkich miłośników jednorożców, e, słuchajcie, e, to nie jest tak, że tu jest opisywana jakaś magia. Po prostu mistrz Liao posługuje się tym słowem chi, tak jak my się posługujemy słowem orzeszki ziemne. Dla niego jest to normalne, w związku z tym tym słowem się posługuje. I to, co tutaj jest napisane, jest właśnie bez jakiejś magii, bez jakiegoś takiego zadęcia. Książka jest wypełniona rysunkami, to są autorskie rysunki mistrza. No fajnie, że, że chciało mu się rysować, tylko że no, te rysunki są naprawdę bardzo schematyczne. Niewiele z tego wynika, chociażby tutaj jakieś duże ilości strzałek. Postaram się to pokazać tutaj obok. I tak, no to tyle, tyle co jest w tej książce.
E, Książka została wydana, książka została napisana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, czyli to, to w czasach, kiedy ja jeszcze w ogóle nawet nie myślałem o tym, żeby ćwiczyć. Wydana została w Polsce dwadzieścia lat temu. W związku z tym standardowo nie znajdziecie już jej w, w sprzedaży, takiej jako sztuka nówka. Wydało to wydawnictwo Galaktyka, to wydawnictwo nadal wydaje, nadal funkcjonuje i, i ma jakieś takie ezoteryczne książki na pokładzie. Może się kiedyś do nich jakoś tam dobiorę. Cena, no pewnie to was, to was interesuje. I teraz, no uwaga, książka jest ciężko dostępna, jest jej mało na aukcjach. W, tak jak patrzyłem w dniu dzisiejszym na najpopularniejszych portalach takich sprzedażowych, znalazłem dwie sztuki po, po polsku i no niestety ceny są powyżej stu złotych, więc znowu okazuje się, że książka jest dobra książka, jest dobrą inwestycją, w, w dużo lepszą niż, niż jakieś lokaty bankowe. Czy ja tą książkę polecam? No, tak jak słyszeliście, sam, sam powiedziałem, że nie rozumiem tego, co jest napisane tutaj, jeżeli chodzi o te wszystkie moce. Może kiedyś zrozumiem, ale wtedy książka już nie będzie mi potrzebna. Naj, największa część, czyli forma. Znowu, jeżeli ktoś nie ćwiczy formy Chen Man Chinga, no to e, będzie mu zbędne. Ja też nie jestem pewien, czy to jest dokładnie taki, e, taki sam przekaz, jak to, co usiłuję się nauczyć od Tomka. E, zobaczymy. E, ogólnie rzecz biorąc, książka jest niezła, także mogę ją polecić, jeżeli e, tylko nie zabijajcie się za nią, naprawdę płacenie za tą książkę stu kilkudziesięciu złotych jest, wydaje mi się, bez sensu. Jeżeli ją znajdziecie w jakichś rozsądnych cenach, to tak, kupcie ją, bo to nawet szkoda, żeby gdzieś tam się u kogoś kurzyła. Lepiej niech się kurzy na półce osoby, która lubi książki o, o, o Tai Chi i będzie o nią dbała. A na pewno skorzystacie z tego rozdziału, gdzie są klasyki i komentarze do, do klasyk. Szkoda tylko, że ten, ten rozdział to jest taka mała część tylko y, książki. I to tyle. Klasyczne Tai Chi mistrza Way Sun Liao. Y, ogólnie rzecz biorąc tak, dobra, polecam. Trzymajcie się, cześć.